Siema, witam w kolejnym odcinku Isaaca i jest gorąco, nie chcę się na pewno. Ale muszę nagrać ten odcinek w miarę szybko, zmontować. No bo coś tam się wykoleiło z harmonogramem. Miał dzisiaj wlecieć odcinek z 7 Days to Die, więc skoro dzisiaj nie wleci, będzie w piątek. Mieliśmy wczoraj z ekipką nagrać, ale nie zauważyliśmy, że wyszła wersja eksperymentalna, pełna, 1.0, tylko że trzeba w ustawieniach zmienić, bo normalnie dalej gra się w alfę. Ale dobra, mamy już to na dzisiaj ogarnięte. Wieczorem sobie nagramy, pewnie jakoś po 21. Będzie trochę ciemniej, więc to też podczas nagrywania nada trochę klimatu gierce. Dodam też w godzinach wieczornych, około pewnie 20, może 19. Ej, quad shot. O kurde, jak to wolno się ładuje. <laughs> Ale fajne jest. Dobra, dodam też godziny wieczorne, pewnie około 20, no 20, może 19. Pewnie tam w większości się nie wyświetli od razu, tylko wieczorkiem. A, zapomniałem, że mogę te niszczyć. Fajnie, pyk, odbijać. Tainted Azazel, nie mam chyba nim odcinka, albo mam, ale szedł tragicznie, bo jeszcze nie mam żadnego marka. A chciałbym jakiegoś sobie zrobić w końcu? Okej, może nie w ten sposób, ale dobra. Przez to wolne ładowanie jest trochę ciężko, ale spróbujemy, czemu nie? Oj, najgorsze to są właśnie takie małe stworki, co mają mało HP, ale jest ich sporo. Może tak krótko powiem o jakichś planach na kanał, co planuję w najbliższym czasie zrobić. Więc na pewno bieżące serie, no to wiadomo. Margonem, Isaaczek to nie zniknie z kanału za prędko. Damage, HP. Więc to z kanału za prędko nie zniknie. Chyba na razie odstawiam na bok balony. Balony i co tam jeszcze było? Hollow Knight'ik będzie kontynuowany. Może mniej odcinków, a więcej na streamie, ale ukończę tą gierkę na pewno. I z tych gierek, co chyba na razie nagrywałem, to wymienione wszystko. No to tak, wampirki nagrałem ostatnio, może jeszcze ze 2-3 odcinki się pojawią, więcej raczej nie planuję. I Seven Days to Die teraz. Tylko to też nie będzie jakaś długa seria, chyba że, nie wiem, będziecie chcieli. Zobaczymy, jak to się przyjmie. Na pewno będzie... Co będzie?
Na pewno będzie te parę odcinków do pierwszej, może nawet i drugiej hordy sobie zagramy. Zobaczę też, jak ekipa będzie chciała grać. Planuję coś wrzucić z CS-a, tylko to pewnie nie solo, a z widzami. Miko i Filip pewnie będą chcieli zagrać, więc jeszcze jak jakaś dwójka by była, no to fajnie. Jak nie, to kogoś się dobierze, albo zagramy po prostu trio. No i jak już o CS-ie, to jeszcze będzie konkursik. Do wzięcia udziału nie będzie nic wymagane, żadne, nie wiem, udostępnienia czy coś. Po prostu zrobię na Discordzie kanał o nazwie konkurs, konkursy. No i będę tam czasem ogłaszał jakieś konkursiki, jak będą do wygrania skiny w CS-ie lub, nie wiem, paysafe cardy. Paysafe cardy chyba bardziej będą dla osób, co grają w Margonem, bo będzie można sobie kupić smocze łuski. Ale jak nie, to nawet skinek fajna rzecz do wygrania, na Steamie można sprzedać i kupić sobie za to jakąś gierkę. Więc jak będzie tylko konkursik już startował, pewnie dam jakąś informację pod filmem, najpewniej pod filmikiem z CS-a i w miniaturce coś tam będzie, żeby no, każdy widział i mógł sobie wziąć udział. No a do rozdania po prostu będą jakieś skinki, pewnie około 50 zł. Droższych na razie nie chcę dawać, tańszych nie wiem, chyba nie ma sensu. Chyba że na streamie po prostu jakimś i co godzinę rozdać po prostu tańszego skinka, jakiegoś zadychę czy coś. Chyba też byłoby, nie wiem, fajne. Więcej osób by wygrało na pewno. Tak to jedna osoba, co wygra, bardziej się cieszy, a tak to myślę, że i tak inni się ucieszą, jak cokolwiek wygrają. Ale to jeszcze będzie do przemyślenia i zobaczymy, jak to wyjdzie. Toxic Aura. Nie, na to nie działa, szkoda. Dobra, przejdźmy się do Secreta. Może w końcu odda. Jedyna bombka. Pyk. Tak średnio. O, od razu powiem, że w ten weekend planowane są streamki. Tym razem nie będzie żadnych horrorów, bo no były chyba 2 tygodnie pod rząd nawet. Co jest planowane? Rimworldzik na pewno. Możliwe, że Margonem, bo dawno nie streamowałem i ostatnio mniej czasu mam na granie, a jak odpalę streamka, to zawsze sobie coś tam podekspię. Może ankietę zrobię, to w sumie musiałbym dzisiaj, chociaż dzisiaj i na sobotę. Zrobię jakąś ankietę i zobaczymy, co tam wybierzecie. No na pewno w ankiecie do wybrania będzie Rimworld.
Minecrafta może damy. O, z Minecrafta też coś tam myślałem nad serią. O kurde. Dobra, trinkecik chociaż. Tylko Rimworld, ten Minecraft nie wiem, czy na modach, czy Vanilia. To będzie jeszcze do przemyślenia. To pokonam tego bossa. O. No i tak, ostatnio prowadzę TikToka. Jak robię shortsy na tym YouTubie, to na TikToka wrzucam po prostu to samo. Nie wiem, ale wydaje mi się, że tam są inne osoby i na YouTubie inne osoby. Nie wiem, może z TikToka kiedyś ktoś przejdzie. Fajnie by było. Bo jednak na YouTubie chciałbym bardziej się na razie skupiać niż na jakimś TikToku. Okej, kuleczka. Weźmy kartę, kartą się cofnijmy i lecimy tutaj. A, jeszcze zapomniałem o LoLu. Z LoLa to pewnie placementy dokończę. Czemu niebieskie? To efekt tego grzybka był? Nie mam pojęcia. Ale tak, w LoLu dokończę na pewno placementy. I po placementach zobaczymy, jak będą się placementy same w sobie oglądały, to może i raz na jakiś czas odcinek wpadnie. Dobra, i to chyba dawało monetki. Tak. Wpadniemy do sklepu, fajnie jakby jakieś serca były. W sumie nawet jedno, albo jakiś itemek na HP up. Oj, niedobrze. Jedno HP. Czarne? Dobra, jest HP. Karta Hierofant? Emperor. Emperor też się przyda. O, i wezmę to. Może piguły oddadzą. Gulp? O kurde, to się przyda. Może nie jakoś super, ale Piromaniak jest OP. A, na bossa. Dobra, Tears i co tu mamy? A, weźmy to i to. Nie mam opisów, ale dobra. Dobrze pamiętałem, że to dawało czarne serca. Nie wiem, co się z tym modem na opisy stało. Nie działa, jest włączony. Mapka. Losujmy może. Dobra, rozwalę jego jeszcze. No nie za bardzo, więc rozwalmy tak. No dobra, może uda się kupić plecak? Oj, tutaj trzeba się precyzją wykazać. Nie wykazałem się niestety. Jest kluczyk. Lecimy po treasure room. O, tak. Średnio. Co to robiło? Kamienie, okej. Może nam zamieni na kamienie z X-em? Sprawdźmy.
To tak średnio. Czy HP straciłem? Nie, na bossa fajnie działa ta postać jeszcze z tym poczwórnym strzałem. No i dobra, lecimy na matkę. Zrobię chyba od razu tak. Oj, niedobrze. Dobra, hapeki. Co tu mamy? A, czy coś chcemy? Chcemy chyba spróbować zrobić po prostu tego. Boss rusha, jak się nie uda, to trudno. Nie, jedno splunięcie i one-shotujemy bossa chyba. Tak. Nawet bez splunięcia wychodzi. No z takim nie. Nie, Magician to bardzo dobra karta tutaj. Na takiego boss rusha, bo nam cały czas działa. Niepotrzebnie chyba pluć próbuję. Bardziej się opłaca chyba trzymać dystans. Tears up jeszcze. A ja tam co wypadło? A, gulp. Dobra. Nadal nie mam tego dodatku na ile fal zostało, a to jest fajna rzecz. Experimental. Range down, dobra, to nam nic nie robi. O, takie są najlepsze. <laughs> O, no i dobra. Kurde, udało się, ale ta kupa. Gulp weźmiemy, może jakiś inny trinkecik dropniemy. Jak nam spadnie tirsik, bo tutaj co hita dostawaliśmy, to nam rosło. <laughs> Minus 3,14. A i nie mamy tego magicala jeszcze. A gdzie będzie bosik? Na górze po lewo raczej. W ogóle mamy jedno HP. No właśnie. Zapomniałem, że tak wolno strzelamy.